Ja się bardzo cieszę, że Piotrek zrobił wstęp, dlatego ja się nie muszę męczyć wstępem. Po prostu przeczytam pierwszy cytat, który miałem zaplanowany na dzisiaj, po wstępie, który zrobił Piotrek. Gdy będziesz żął zboże na swoim polu i zapomnisz snopka na polu, to nie wracaj, aby go wziąć. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy, i, i wdowy, aby ci błogosławił Jahwe, twój Bóg, w każdym dziele twoich rąk. Gdy będziesz otrząsał swoje drzewo oliwne, nie przeglądaj drugi raz gałązek. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy. Gdy będziesz zbierał winogrona ze swojej winnicy, nie zbieraj pozostałych gron. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy. To tak kontynuując temat gotowości, przygotowania i konkretnego działania. <clears throat> Bo jedyne, co chcę dzisiaj powiedzieć, to parę słów o, o obcych, w sensie uchodźców, nie obcych. O uchodźcach, o sierotach i o wdowach. I, i o przygotowaniu, i o, i o gotowości, i o działaniu. Ten fragment, który przeczytałem, to jest Księga Powtórzonego Prawa. Nie myślałem, że się wzruszę, czytając Księgę Powtórzonego Prawa. Gdy będziesz żął zboże na swoim polu i zapomnisz snopka na polu, to nie wracaj, aby go wziąć. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy, aby ci błogosławił Jahwe, twój Bóg, w każdym dziele twoich rąk. Gdy będziesz otrząsał swoje drzewo oliwne, nie przeglądaj drugi raz gałązek. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy. Gdy będziesz zbierał winogrona ze swojej winnicy, nie zbieraj pozostałych gron. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy. Ale ja przejdę jeszcze do Księgi Wyjścia, żeby drugiego świadka do tego fragmentu pokazać. Księga Wyjścia, czyli druga Księga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty drugi. O. Mama nie lubi Księgi Wyjścia, rozumiem. Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty drugi. Ty lubisz Księgę Wyjścia, prawda? No właśnie. Od wersetu dwudziestego drugiego. Nie będziecie dręczyć żadnej wdowy ani sieroty.
Jeśli będziesz je dręczył, a one będą wołać do mnie, na pewno wysłucham ich wołania. To mówi Pan. Wtedy rozpali się mój gniew i pobiję was mieczem i wasze żony będą wdowami, a wasi synowie sierotami. O mój Boże. Dosłownie, o mój Boże. Dwa fragmenty, w których Bóg wyraża swoje serce w Starym Przymierzu. Wyraża swoje serce w Starym Przymierzu wobec najsłabszych w społeczeństwie. Wobec tych, którzy nie mają nic, nie ma, nie mogą się utrzymać, nie mają jak żyć, za co żyć i wiedzą, że po prostu byłyby w każdym normalnym, tamtejszym, antycznym kraju byliby po prostu starci, by umarli. A tu Bóg kilka tysięcy lat temu wprowadza prawa społeczne, dla których, w których wielu z nas po prostu teraz mówi, że to są to jest normalne rzeczy, to jest, to jest cywilizacja, to jest, to, to, to jest państwo, które troszczy się o słabych. A to jest parę tysięcy lat temu, kiedy Bóg to mówi. Wobec tych wszystkich dziadowskich ludów dookoła, które wtedy, na przykład Filistyni, którzy normalnie mieli w zwyczaju składać swoje dzieci w ofierze całopalnej na żywca. A to mówi Bóg, u nas tak nie będzie. Parę tysięcy lat temu, pamiętajcie, to, są, to jest inna historia, to jest, to jest inny czas. No ale słyszeliście, co Zenek dzisiaj powiedział o Brazylii. Czy to naprawdę tak, nie wiem, różni się? Wiecie, to wszystko, co my widzimy w Europie, w Polsce. Domy dziecka, instytucje zajmujące się wdowami, instytucje, które pomagają najsłabszym, to wszystko jest wynikiem, jest owocem kultury opartej na biblijnym zrozumieniu świata. Nie ma, nie ma gdzie indziej takich rzeczy. Nie ma, nie było gdzie indziej takich rzeczy. Uniwersytety, darmowa edukacja, darmowa opieka zdrowotna to są wszystko rzeczy, które przynosili misjonarze różnych denominacji w różne miejsca na świecie. Na bazie tych słów. Na bazie tych słów. Na bazie księgi sprzed paru tysięcy lat, o których niektórzy, o której niektórzy mówią, że to tylko jakieś niespra- niesprawdzone rzeczy. Ale działa. I tutaj wy wszyscy to wiecie. Bo doświadczyliście Boga. Ale o czym ja mówię w ogóle dzisiaj? Bo że nie będę głosił prawa mojżeszowego. To w sensie, jeżeli odrobinę mnie znacie, to wiecie, że nie będę. Bo to jest pewne, pewnie, pewne coś, co Bóg powiedział. Po coś. Czyli już widzimy, moglibyśmy jeszcze raz zerknąć do Księgi Piątej Mojżeszowej.
czyli Powtórzonego Prawa. dwudziesty czwarty rozdział. Chciałbym wam coś pokazać. Chciałbym pokazać pułapkę. dwudziesty czwarty rozdział, jeszcze raz, tylko dziewiętnasty werset. Gdy będziesz żął zboże na swoim polu i zapomnisz snopka na polu, to nie wracaj, aby go wziąć. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy, aby ci Pan błogosławił. Aby ci błogosławił Jahwe. Co nie? Jeżeli tu się zatrzymamy, to mamy już piękną religię. Okej, dobra, teraz stworzymy organizacje, które będą masowo, robimy, e, robimy taki budżet inwestycyjny i inwestujemy w sieroty, wdowy i uchodźców, no bo z tego będzie zwrot. To jest klasyczna religia. Po prostu, to, co nas interesuje w tym Bóg? Co nas interesuje Jego serce? Co on nie? Po prostu jest przepis, jest przepis, jest pieniądz. Tak by mogło być, gdybyśmy się tutaj, tutaj zatrzymali. Bo to jest pierwsze pytanie, co Bóg powiedział. Idźmy w tym dalej. Przejdźmy dosłownie parę stron do przodu i przejdźmy do Księgi Rut. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli ktoś nie, nigdy w życiu nie czytał Księgi Rut, Księga Rut jest po Księdze Sędziów. Księga Sędziów jest po Księdze Jozuego, a ta jest po Piątej Mojżeszowej. Także niedaleko. Księga Rut, jeżeli ktoś jej nigdy nie czytał, to zachęcam. To jest jedna z moich ulubionych ksiąg biblijnych. Nie dlatego, że jest krótka, ale dlatego, że jest genialnym proroctwem na temat krewnego odkupiciela, który odkupił sobie pannę młodą, po to, żeby, żeby, żeby jej, jej dziedzictwo, żeby ona miała dziedzictwo. Chodzi o Boaz, Bo, Boaza i o Rut. Chodzi o Rut Moabitkę. Zaznaczę tylko wstępem od pierwszego wersetu pierwszego rozdziału, żeby nakreślić tą historię, żebyśmy ją usłyszeli, żebyśmy nie bazowali na tym, co nam się wydaje, że pamiętamy z tamtej historii, tylko żebyśmy to jeszcze raz usłyszeli. Otóż zdarzyło się, że w czasach, kiedy rządzili sędziowie, nastał głód na ziemi. I pewien człowiek z Betlejem Judzkiego wyruszył wraz ze swoją żoną i dwoma synami, aby zamieszkać w ziemi Moabu. Ten człowiek miał na imię Elimelech, jego żona Noemi, a jego dwaj synowie Machlon i Kilion. Byli oni Efratejczykami z Betlejem Judzkiego. Przybyli do ziemi Moabu i tam zamieszkali. Potem umarł Elimelech, mąż Noemi, a ona pozostała sama z dwoma synami.
Ci pojęli sobie za żony Moabitki. Jedna miała na imię Orfa, a druga Rut. I mieszkali tam około dziesięciu lat. Potem obaj, Machlon i Kilion, również umarli. I tak kobieta ta pozostała sama bez swoich dwóch synów i bez męża. Wtedy powstała wraz ze swoimi synami, aby wrócić z ziemi Moabu, gdyż usłyszała... Yy, przepraszam jeszcze raz. Wtedy powstała wraz ze swoimi synowymi, oczywiście, dziękuję, yy, synowymi, aby wrócić z ziemi Moabu, gdyż usłyszała w ziemi Moabu, że Jahwe nawiedził swój lud i dał mu chleb. Wyszła więc z miejsca, w którym była, a wraz z nią jej dwie synowe i udały się w drogę powrotną do ziemi Judy. Historia poganki, Moabitki, Rut, która zdecydowała się pójść za swoją teściową w, obcą, w obce ziemię. I powiedziała tak, skracając troszkę tą historię, zachęcam do osobistego studium w piętnastym wersecie. Wtedy Noemi powiedziała do niej, czyli do, do Rut: oto twoja szwagierka wróciła do swego ludu i do swoich bogów. Wróć także ty za swoją szwagierką. Rut jednak odpowiedziała: nie nalegaj na mnie, abym cię opuściła i odeszła od ciebie. Gdziekolwiek bowiem pójdziesz, i ja pójdę. A gdziekolwiek zamieszkasz, i ja zamieszkam. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. Gdzie ty umrzesz, tam i ja umrę i tam będę pogrzebana. Niech mi to Jahwe uczyni i niech do tego dorzuci, jeśli coś innego niż śmierć oddzieli mnie od ciebie. Historia się toczy dalej. Historię, zostawiam wam ją, tą historię do przeczytania jeszcze raz osobiście, żeby popatrzeć na Boaza, żeby, żeby popatrzeć, co nam się wydarzyło, kim jest Boaz, jak to w ogóle możliwe, że on wykupił majątek Noemi i, i dzięki temu wzi- wziął za żonę Rut. Ale chcę tutaj pokazać tylko jedną rzecz. Rut Moabitka jest uchodźcą, która się zrzekła swoich rodziców, nie wróciła do swoich rodziców. Poszła za swoją teściową. Była wdową. I co się stało? Bo tutaj Bóg pokazuje, jak działa Jego słowo. Bo On powiedział pewne rzeczy, ustanowił prawo, a teraz pokazuje, jak to prawo, po co to w ogóle zostało powiedziane. Bo Bóg pokazał, jeżeli, okej, Boaz zatroszczył się o Rut Moabitkę, o uchodźca, o sierotę, która wybrała osierocenie, o wdowę. Przyjął ją, przyjął ją do siebie. Jest cała piękna historia, kiedy on nakazuje swoim parobkom, swoim sługom, żeby rozrzucali więcej zboża, zboża za sobą, żeby ona szła i żeby miała jeszcze więcej, żeby zbierała więcej. A ona, a ona nie jest tylko darmozjadem, ona jeszcze bardziej się przykłada do pracy wtedy i on widzi tą pracę. I on jest dla niej ratunkiem, on jest dla niej, dla niej krewnym odkupicielem, który staje się jej mężem. I z tego małżeństwa jest syn. Z tego małżeństwa jest syn, który ma na imię Obed.
A Obed też miał syna. I ten syn to jest Jesse. I Jesse też miał syna. I ten syn, ten syn ma na imię Dawid. Król Dawid. To jest historia, gdzie z poganki, z Rut Moabitki, Bóg pokazuje, ja, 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 wam, ja wam dopiero pokażę, jak się robi cuda. Rut Moabitka jest potrzebna w, gene, w genealogii króla Dawida. A wiecie, kto jest potrzebny? Od kogo dalej idzie genealogia od, od, z domu Dawida? Naszego Pana. To jest genialny plan, który Bóg pokazuje. Ja pewną rzecz powiedziałem na początku, a teraz wam pokażę, jak ona się realizuje. Ale to jeszcze nie koniec. To, to jeszcze nie jest koniec, bo jak to się ma do nas w takim razie? To jest, to jest przepiękna historia, ale jak to się ma do nas? O co chodzi w takim razie? Jak my możemy aplikować fragmenty o sierotach, wdowach i uchodźcach w naszym życiu? Bo Słowo Boże jest praktyczne. Amen? Okej. Na pewno? Jakub w swoim liście, w którym rozdziale? Na pewno wiecie, o co mi chodzi. W rozdziale pierwszym, w dwudziestym siódmym wersecie napisał: Czysta i nieskalana pobożność u Boga i Ojca polega na tym, aby przychodzić z pomocą sierotom i, wdow- i wdowom w ich utrapieniu i zachować samego siebie nieskażonym przez świat. Widzimy wątek, który w ogóle wspaniale jest prześledzić w Biblii. Wątek wdów, sierot, uchodźców. Przejść, przespacerować się przez Izajasza, przez Hioba, co tam się dzieje w tym kontekście. Bo tam jest, tam jest niesamowita mądrość dla Kościoła teraz. Pan Jezus w sądzie nad narodami mówi, mówi o tym, wyraźnie zaznacza, że jeżeli nie uczyni, to, czego się nie uczynili najmniejszemu, mnie się nie uczyni, mnieście nie uczynili. A co uczyniliście temu najmniejszemu, najsłabszemu, mnieście uczynili. To jest wątek, który się powtarza. I ma się, ma się to tak. No ja wam chcę powiedzieć, czemu się popłakałem przy tym fragmencie. To ja, ja cały czas próbuję tylko i wyłącznie powiedzieć, o co mi chodzi z Księgą Powtórzonego Prawa.
Jezus was odkupił. Jezus mnie odkupił. Wyprowadził mnie z mojego wewnętrznego Babilonu i Egiptu i Moabu. I Jezus ma moc nie tylko zmienić mnie, ciebie osobiście, ale przez to, że zmienia ciebie i mnie, zmienia społeczeństwo. On zmienia, bo, bo ty, bo, bo ty, bo, no chyba, że ktoś się nawróci, zamyka się w domu i nic nie robi, no to okej, no to, ale to nie o tym mówimy. Ale wiecie o tym doskonale i moglibyśmy teraz każdego z was i każdą z was zaprosić na środek i powiedzieć, co Jezus zmienił w twoim patrzeniu na świat od momentu nowonarodzenia. Czy widzisz, czy widzisz więcej zła, które trzeba naprawić? Widzisz? Czy widzisz więcej niesprawiedliwości, którą można wyprostować? Widzisz? Dostrzegasz nagle rzeczy, które dla ciebie były niedostępne wcześniej, bo były za jakąś zasłoną i teraz ty je widzisz i mówisz: Panie, poślij mnie! Panie, poślij mnie do sąsiada, bo wiem, że no, w czasie pandemii nie ma co jeść. Panie, poślij mnie, daj, ja, ja dam to, co mam, bo wiem, Panie, że Ty mi dasz potem. Nie, nie na zasadzie handlu, ale po prostu, że, że Ty się o mnie troszczysz. Wiem, że nie będę głodny. Kiedy patrzymy na, na, na sieroty, to, co mówiła dzisiaj Gosia, to, co mówił Zenek, kiedy patrzymy na sieroty w innych krajach, kiedy patrzymy na, na kraje muzułmańskie, gdzie dzieci i kobiety nie mają tam żadnej wartości, nie mówię o wszystkich, mówię o, ale nie będę się tam zagłębiał, to my to, to wiecie, że budzi się w was poczucie Bożej sprawiedliwości, biblijnej sprawiedliwości, nie, nie podjarki emocjonalnej, bo zobaczyłem post na Facebooku i coś z tym zrobię. Hashtag protest przeciwko szatanowi. Ale wiecie, mieliście takie myśli, a wielu z was w ogóle zaczęło tak działać, że, że wiecie, że macie wpływ jako nowonarodzone dzieci Boże, o czym mówi Jan w pierwszym liście, że macie wpływ na społeczeństwo, które, które jest wokół was. Społeczeństwo to są trzy, to, to już są trzy osoby wokół was, na które macie wpływ. Czy my jesteśmy doskonali? Nie. W duchu tak. Ale mam też lustro. I mam też żonę, która mi zwraca uwagę.
Ale wiem, że w nas Bóg zaszczepił to poczucie sprawiedliwości, które wcześniej musiał tłumaczyć Żydom przez prawo, że mówił Żydom, patrzcie, wasz świat wygląda tak, jest zryty, ale ja układam przed wami wizję świata, która jest wizją Bożego Królestwa. I to jest dla nas cieniem tamta rzecz. I tamte rzeczy, tamto prawo zostało wypisane na naszych sercach. W taki sposób, że po prostu my wiemy, jak się zachować, bo Duch Święty nam mówi, jak się zachować. I ja nadal nie, ja się naprawdę nadal krążę cały czas wokół dwudziestego drugiego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa, bo, bo to mam wrażenie, że to brzemię mi Bóg położył tylko po to, na to spotkanie dzisiejsze. Pan Jezus w Ewangelii Jana powiedział coś do ciebie i do mnie. Czternasty rozdział. I wy to znacie. Znacie nie tylko przez wasz umysł, ale wy to wiecie, bo wy to czujecie w środku. Czternasty rozdział, osiemnasty werset. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Nie zostawię was się... Czy, czy Jezus kogokolwiek z was zostawił sierotą? Rzymian, ósmy rozdział. Piętnasty werset. Gdzie ja, gdzie ja patrzę w ogóle? Gdyż nie otrzymaliście ducha niewoli, aby znowu się bać, ale otrzymaliście ducha usynowienia, przez którego wołamy co? Abba, Ojcze. Jana, pierwszy list, trzeci rozdział. To te słowa muszą paść. Nie, nie, nie mogę ich zostawić w domysłach. Patrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Dlatego świat nas nie zna, bo Jego nie zna. Umiłowani, teraz jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Wiemy jednak, że gdy On się objawi, będziemy podobni do Niego, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. Amen? I teraz, i, i teraz dopiero wróćmy do dwudziestego czwartego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa. Może, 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 przy, mo, może uda mi się chociaż odrobinę wyjaśnić to, czego doświadczyłem.
Od siedemnastego wersetu tym razem. Przeczytam szerszy kontekst. Specjalnie go zawęziłem po to, żebyśmy nie ominęli pewnych rzeczy. Nie naginaj sądu obcego, ani sieroty i nie bierz w zastaw odzieży wdowy. Ale pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w Egipcie i że Pan, twój Bóg, wybawił cię stamtąd, dlatego nakazuję ci, abyś to czynił. Gdy będziesz żął zboże na swoim polu i zapomnisz snopka na polu, to nie wracaj, aby go wziąć. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy, aby ci błogosławił Jahwe, twój Bóg, w każdym dziele twoich rąk. Gdy będziesz otrząsał swoje drzewo oliwne, nie przeglądaj drugi raz gałązek. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy. Gdy będziesz zbierał winogrona ze swojej winnicy, nie zbieraj pozostałych gron. Będzie to dla obcego, sieroty i wdowy. I kończąc, zamykając tą klamrę, i pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi Egiptu. Dlatego nakazuję ci, abyś to czynił. My to rozumiemy, dlatego że każdy z nas był niewolnikiem, był sierotą i nie miał swojego małżonka. Każdy z nas był wtedy, był niewolnikiem, był sierotą. Nie miał swojego pana, nie miał swojego małżonka. My w tym byliśmy. I przez to, że Pan okazał nam nasze serce, że On się troszczy o sierotę, o uchodźca, o wdowę, że On kocha. On nam to pokazał, On nas z tego wyrwał, On nas z tego obmył, On nas wtedy usynowił i mówi nam, pamiętaj, jaki ty byłeś, a ja cię tak pokochałem, że kiedy jeszcze byłeś grzesznikami, grzesznikiem, to posłałem swojego syna, siebie jednocześnie, który umarł za ciebie. To nie jest... Wie, wiecie, to tutaj z tego nie można zrobić religii. No, w sensie może ktoś by się postarał i zrobił, ale, ale jeśli zaczniemy patrzeć na serce Ojca, nie na literę, ale kiedy zaczniemy się pytać Boga, jakie jest Twoje serce, Ojcze, wobec tych spraw, to wtedy, to wtedy doświadczymy tego, że my jako cały Kościół, jako synowie zwrócimy swoje serca ku sercu Ojca. Czy, czy wy to czujecie? Czy, w sensie, może nie, może tylko gadam jakieś głupoty, może to jest tylko bełkot. Ale wiem, że przez Stare Przymierze nasz wspaniały Bóg pokazuje swoje serce wobec ludu, wobec społeczeństwa. On mówi nam, tak kocham cię, tak to jest ważne, że ty jesteś, że, że, że żyjesz, jesteś nowonarodzony i żyjesz, ale też popatrz na królestwo.
Na, na ekonomię Królestwa, którą ty już teraz możesz zacząć wprowadzać na tej ziemi. Zakończę to taką rzeczą, którą e, dosłownie mnie trafiła w łeb e, podczas modlitwy, jak Marcin coś rzucił. Nawet nie wiesz co. Ale mnie to czepło w łeb. I zakończę jedną rzeczą, jak ją znajdę. Ewangelia Mateusza, szósty rozdział. I to jest jednocześnie najbardziej praktyczna rzecz, jaką dzisiaj powiem, prawdopodobnie. Szósty rozdział od trzydziestego pierwszego wersetu. Nie troszczcie się więc, mówiąc, cóż będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo w co się ubierzemy, bo o to wszystko poganie zabiegają. Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Czasem ludzie pytają, co to jest, jak mam szukać Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości? Na przykład troszcząc się o uchodźcę, o sieroty i o wdowy. Mam nadzieję, że to było widać w tym, w tym wątku, który pokazałem, że, że, że tu widzimy ekonomię Królestwa w praktyce. Najpierw zatroszczyć się o słabszych, bo mamy Boga, który się troszczy o nas.